Co możesz zrobić, żeby przedłużyć efekt masażu na swojej buzi? Pamiętaj, że przyjście na masaż to jest jedno, ale Ty możesz sprawić we własnym zaciszu domowym, że efekt tego masażu będzie podkręcony, będzie jeszcze lepszy. Więc co najlepiej zrobić? Przede wszystkim codziennie wykonuj króciutki automasaż twarzy. Czy wykorzystasz do tego swoje palce, czy wykorzystasz kamyk gua sha, masażer, pracuj z buzią. To naprawdę jest bardzo ważne. Drugi element, dbaj o nawodnienie organizmu. To jest absolutna podstawa, żeby Twoja skóra, żeby Twoje tkanki, Twoje ciało było odpowiednio, odpowiednio nawodnione. Pamiętaj o dobrej jakości snu. Staraj się kłaść przed 22, wysypiaj się, staraj się mieć zaciemniony pokój, nie oglądaj telewizji bezpośrednio przed snem. To wszystko wpływa na Twoje hormony, to wszystko wpływa na stopień i poziom regeneracji Twojej skóry oraz całego organizmu. No i kolejny element, jeden z najważniejszych, pamiętaj o diecie. Chociaż dieta to może jest złe słowo. Pamiętaj o tym, aby w swoim żywieniu na co dzień wprowadzić odpowiednią ilość antyoksydantów, witamin, minerałów. Staraj się, oczywiście możesz wspomóc się suplementacją, natomiast pamiętaj, aby w Twojej diecie było jak najwięcej świeżych warzyw, owoców sezonowych, dobrej jakości ryb, tłuszczu, oliwy z oliwek, orzechów, pestek. To wszystko będzie cudownie kondycjonowało Twoją skórę i nie dosyć, że poprawiało Twoje zdrowie, samopoczucie, to jeszcze dodatkowo będzie przedłużało efekt masażu. I teraz popatrz, jak połączysz taką pracę manualną w gabinecie z takim Twoim codziennym rytuałem, rytuałami piękna, możesz osiągnąć naprawdę spektakularny efekt, efekt, którego nawet nie spodziewasz się, że możesz taki osiągnąć.